Nie nagrałem momentu brania, ale mamy rybsona. I sprawdźmy, co to jest. Nie wierzę. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jesteśmy znowu na rybach, ale nie na byle jakich, ponieważ spacerowałem tutaj po okolicy. Obok płynie rzeka o nazwie Pisia Gągolina, która należy do P Z W Mszczonów. A ja tutaj będę łowił na dziko, tak jakby w tym właśnie bagnie, które znalazłem spacerując. Jeżeli tak jak ja zawsze macie w bagażniku samochodu wędki, to akurat było to nieplanowane, ale jakże sympatyczne, myślę, łowienie. Łowiłem tutaj już wczoraj, trochę się udało, ale dzisiaj wziąłem taki beznadziejny grunt, bo ja takie badziewiaste wędki, więc będę łowił na sprężynę gruntową. Wędka spinningowa, która ma grami dwa i pół grama spławik, robaki, które zawsze gdzieś tam się walają, grube mady, maczo, jeszcze żyją i jakaś najtańsza mieszanka do zanęcenia. Będziemy łowili dzięki bobrom, dlatego że bobry, właśnie tak mi właściciel powiedział, zbudowały tutaj tamę i zalało tę łąkę. Wczoraj sprawdzałem, jest tu około pół metra głębokości. Myślę, że zanęty za bardzo nie przemoczyłem. Tak, dosłownie trochę. Tutaj klasycznie sprężyna, bo wiadomo, tutaj mogą się coś zaplątać. Tutaj dwa robale, tutaj jeszcze jakieś pięć gramów dołożone. No i tutaj do zestawu spławikowego, który jest taki po prostu trochę chyba przekombinowany. Na końcu jest śrucina sygnalizacyjna i robak. Minęły dwie sekundy. Już jesteśmy. Ja mam taki stary sprzęt, bo jakieś dwa lata temu czy trzy lata temu, jak się zainteresowałem wędkarstwem, to zamówiłem taki zestaw na Allegro, w którym po prostu było wszystko i taka oldschoolowa wędka teleskopowa. No ale nie wymieniam jej jako tako, na moje amatorskie połowy działa. Jakoś tak się, jeżeli wyposażam, to bardziej w spinningowe. Wydaję tutaj masę na jakieś woblery i tak dalej. O, tutaj będzie gdzieś nasz spławik. Troszeczkę widać, a tam zarzuciłem na środek mniej więcej grunt. No i zobacz, coś się delikatnie rusza. A ja w międzyczasie jeszcze się pochwalę, jaki mam wspaniały podbierak. Po prostu na największą rybę świata. Tutaj nawet ktoś, nie powiem kto, próbował podnieść kota w nim, więc z ręki wezmę co najwyżej bombka. No tylko odłożyłem Ach, aj, aj. Pudło. Słowo daję, ależ walnęło aż wędką zatrzęsło. Niby niepozorne. Naprawdę, wody niczyje. Po prostu na dziko. Ja to bardzo lubię w wędkarstwie, że mm, wiecie, no można na komercję pójść, łowić sobie amury i tak dalej. Wszystko, wszystko super, ale, ale w wędkarstwie fajne jest takie, kurde, takie pierwotne, pierwotny skill łowienia ryb. Po prostu idziesz, patrzysz, o, woda, może są jakieś ryby i nagle się okazuje, że masz bardzo ładny przegląd polskich. O, tam jeszcze się coś drgnęło na wodzie, nie wiem czy widać. Rusza się, wbrew pozorom się rusza. Pisia Gągolina, drodzy Państwo. Jest chyba wreszcie coś pierwszego. Jest, siedzi. Sorry, bo mam akurat. Jest, dzień dobry, jakiś mikroskop. Ale jest. Co mamy na haczyku, kochani? Piękna krasnopiórka. Zaraz ją odhaczę i wam pokażę. W sumie dużo tego odhaczania nie było, ale taka oto piękna. Kochana, agresywna, zobaczmy. Nic jej się nie stało. Papa, do wody. No. Kurde! Pudło. Nie nagrałem momentu brania, ale mamy rybsona. I sprawdźmy, co to jest. Nie wierzę, iks de. Czaisz! Lin. Piękny lin! Ale jaja! Czekajcie, tak, żeby mu krzywdy nie zrobić. Lin, kurwa, nie wierzę. Dobrze, się ekscytuję, bo to jest moja ulubiona ryba. Miciutki. Dam tutaj tak kamerę, żebyście go może widzieli. Wyhaczę, ale branie było takie, że kurde, nie, nie tego. Okej, wyhaczony wyhaczaczem. Ja go tutaj położę. Ale zobaczcie, jaki kochany. Piękna świnka. Już go łapię. Buziak do wody, papa.
Ale to dlatego lina to warto było. Popłynął. Ale zobaczcie, jaki piękny zachód słońca. Po prostu kolory. Czapla. Przed chwilą wylądowała. Zerwała się, bo ja troszeczkę jej luzu dałem, bo nie mam statywu. Ale za to przyleciały dzikie kaczki, które tutaj mieszkają. No to taka to była godzinka na rybach.